Jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, to nie zaczynaj tutaj, tylko idź od razu do pierwszego. Więc witam, dzisiaj przeżyłem kolejne 10 dni w Minecraft. Zapraszam do oglądania, możecie zostawić jakąś aktywność po sobie i lecimy. 11 dnia wstając z łóżka, zmierzam dalej budować swój dom. Zostało mi jeszcze sporo do zrobienia, za to nie zostało mi żadnego bloku piasku, z którego zrobiłbym szkło. Udaję się po jego wydobycie. Celem są dwa staki. Podczas kopania znajduję trochę węgla. Wiadomo, że zawsze się przyda. Kończę zbieranie piasku, przy czym wypełniam miejsca, w których nie ma wody. Gdy to zrobiłem, pożegnałem się z łopatą, więc poszedłem zrobić nową. Potem dokończyłem zbieranie równych dwóch staków piasku i udaję się do piecyków w celu przepalenia piasku. Pamiętam przy tym o zasadzie 8 węgli. Na przepalenie 64 bloków bądź czegokolwiek innego przypada 8 węgli. Lekko podwyższam fundamenty domu, a gdy to kończę, decyduję się na przeniesienie skrzynki do środka. Trochę szkła mi się przepaliło, więc kończę stawianie szyb. Nareszcie kończę parter swojego domu. Słońce zachodzi, a kawałek pola niszczy utopiec. Idę spać, a 12 dnia tworzę podłogę dla pierwszego piętra. Oczywiście teraz jej nie skończę, bo po co? Poszedłem pozbierać trochę nasion, by wykorzystać cały potencjał swojego prowizorycznego pola. W końcu przychodzi czas na odnalezienie netheru. Lekko się przygotowuję, tworząc dodatkowe narzędzia, pozyskując krzemień. No to co? Odpalam portal i sprawdzam, co mnie czeka w środku. A w środku nic na mnie nie czeka, bo wszystko jest zabudowane. Tak! Zatem jedyne, co mi zostało zrobić, to pozbierać trochę piasku dusz i pokopać się w jedną stronę w poszukiwaniu otwartego świata. Jedyne, co znalazłem, to mała przestrzeń z kwarcem. Kopiąc się w górę nie znajduję nic, a kopiąc w dół jedynie trochę złota. Gdy kilof mi się zniszczył, po prostu wróciłem do domu. Nic tutaj mnie nie trzymało. Wtedy pomyślałem, że muszę iść do kopalni, dlatego nie kładę się spać, bo straciłbym tylko dzień. W zasadzie noc. Odłożyłem swoje znaleziska w skrzyni i zacząłem kopać zejście do kopalni. Lecz po lekkim przemyśleniu sprawy postanowiłem to cofnąć i zrobić lepiej. Chodzi mi tu o zrobienie zejścia 2 na 1 z wodą na dole i drabinkami do wchodzenia na górę. I właśnie tych mi do tego brakowało, więc ruszyłem na wycinkę drzew.
Po tym widowiskowym timelapsie zrobiłem wystarczającą ilość drabin i zacząłem kopać w miejscu, gdzie kopałem poprzednio, ale no właśnie. Zmieniłem miejsce kopania dziury. Tym razem było odpowiednie. Znalazłem się w kopalni, w której to chyba znalazłem się w poprzednim odcinku 10 dni. Uznaję, że póki co to mi wystarczy i przystępuję do długiego pobytu w kopalni. Oczywiście celem są diamenty, dokładnie 5 przynajmniej. No i w końcu znajduję je. Diamenty. Ile ich tu znalazłem? Tylko 2. Nie zadowala mnie to do końca i szukam dalej. Spędziłem w tej kopalni strasznie dużo czasu, dlatego nie będę robił teraz timelapsa, bo najzwyczajniej w świecie byłoby to nudne do oglądania. Przez te kilka minut zdobyłem węgiel, żelazo, złoto, lapis, a potem, uwaga, uwaga, kolejne 2 diamenty. Nie byłbym zły, gdyby znalazło się tam 3, bo miałbym już tyle, ile chciałem, no ale nic. Musiałem zostać jeszcze trochę. Niedługo znalazłem kolejne diamenty i było ich aż 4, więc miałem już 8. Potem znalazłem nawet blok rudy żelaza, który dał mi 9 sztabek, więc całkiem spoko. Po jego wykopaniu straciłem kilof. To był moment na stworzenie diamentowego i wydobycie obsydianu. Szybko znalazłem lawę, lecz tylko jeden blok. Niedługo potem znalazłem kolejne 2 diamenty, a później lawa pulkę. Przystąpiłem do zebrania obsydianu i powoli chciałem już opuścić kopalnię, ale ilość otaczającego mnie żelaza mnie zatrzymuje. Kolejne diamenty. A po tych diamentach już serio chcę wyjść. Znalezienia wyjścia trochę mi zajmuje, więc kopię się ku górze i znalazłem się koło domu. Wreszcie to już był chyba 14. dzień w nocy, czyli jakby 14. noc. Gdy wróciłem, rozszerzyłem dach, a następnie przepaliłem bruk, bo z kamienia chciałem zrobić wygładzany kamień do zrobienia pieców hutniczych, do przepalenia złota i żelaza. No i miedzi. Podczas przepalania postanowiłem zrobić farmę dla krów.
Nie sugerujcie się tym designem. Ten wielki kloc dirta miał służyć za dach, aby nikt nieproszony tam nie wlazł. Z zebranego obsydianu i diamentów stworzyłem enchanting table. Jedyne, czego potrzebowałem, to biblioteczek, a to zajęło mi chyba teraz najdłużej. Już miałem przedmioty do stworzenia pieca hutniczego. Myślałem, jak je tam zmieścić i w końcu wpadłem na pomysł, żeby po prostu zrobić małe zejście. Oczywiście prowizoryczne. Uładnieniem tego zająłem się później. To już był 15 dzień, a ja postawiłem enchanting i ostatni piec. I sprowadziłem krowę i jeszcze jedną owcę. Potem kolejne. W międzyczasie zrobiłem diamentową łopatę, a potem przystąpiłem do zrobienia wyjścia z farmy. Lekko zacząłem dekorować, również rozszerzyłem teren i położyłem więcej dirta, żeby owce mogły jeść trawę. Zwierzęta rozmnożyłem, a wełnę zebrałem. Zacząłem też działanie w kwestii biblioteczek, lecz zanim położyłem je na swoim miejscu, dostrzegłem nie handlarza, a bardziej liny dla zwierząt i skórę. Na niebie zaczynały się pojawiać fantomy. Rozstawiłem biblioteczki, które miałem, poprawiłem wygląd terenu. Nie. Wykopałem węgiel, a potem dopiero poprawiłem teren i wreszcie poszedłem spać. Dzień 16, a na niebie zdychają fantomy. Ranię jednego z nich, po czym ten upuszcza swoją membranę. Przyda mi się to przy tworzeniu mikstur. Nie robiąc tego wcześniej, rozstawiłem drabinę w wejściu do kopalni i wlałem wodę ratującą mnie za każdym razem, kiedy wskoczę do kopalni. Lekko wstępnie udekorowałem. Zebrałem swoje plony i ogarniałem papier na książki. W nocy pozabijałem trochę mobów. Dzień 17, czyli budowa piętra. Kamień, logi i szyby. Zajrzałem do zwierząt i rozświetliłem im teren. By the way, słyszałem dźwięki zombiaków. Nagle, gdy wycinałem drzewo, dostrzegłem zejście. Liczyłem na jakieś surowce czy coś, a tu patrzę i spawner zombie. Więc już w tym miejscu byłem ustawiony. W skrzynkach znalazłem fajne łupy, a w przyszłości zrobię tu ekspiarkę. Póki co dom wyglądał w ten sposób, ale nie martwcie się, bo pojawi się tam dach. To nie będzie taki kloc. Co ciekawe, już nadeszła noc, a ja posegregowałem rzeczy w skrzynkach. Odwiedziłem zwierzęta, parę zabiłem dla skóry i jedzenia, zebrałem jeszcze trzcinę i zrobiłem kolejne 3 biblioteczki. Do 30 jeszcze trochę zostało. Znalazłem zombie villagera, ale raczej nic z nim nie zrobię. Nawet rzuciłem mu przedmioty do podniesienia, a on nic. No to go zostawiłem. Zwierzęta, a tu nowy dzień, już chyba 18. I oczywiście zaczął padać deszcz. A raczej była to burza. Jako iż mam drewniany dom, postanowiłem stworzyć piorun ochrony i rozstawić je wokół mojego terenu, żeby nie martwić się o żaden pożar. Zrobiłem to, a w oddali dostrzegłem szkieleto konia, jak mogę to tak nazwać. Po czym pojawili się oni.
Takie coś spotkało mnie pierwszy raz, no i było dla mnie nowością, ale dobra. Pozbyłem się szkieletów, a jeden z nich pozostawił po sobie fajny łuk. Pozostawili jeszcze po sobie dwa żelazne hełmy. No i zostawili mi konia. Zabrałem go za sobą i zostawiłem go tutaj. Ściąłem drzewa i poszedłem do zwierząt. Patrząc na moją zbroję, doszedłem do wniosku, że potrzebuję diamentowego chestplate'a i zrobiłem diamentowego chestplate'a. Pokusiłem się jeszcze o kowadło. Rozszerzyłem przepalarnię i tam wylądowało właśnie kowadło i dodatkowo stonecutter. Zrobiłem sufit dla pierwszego piętra, po czym naprawiłem sobie łuk po szkielecie. Wyposażony był w Unbreaking 2, Punch 1 i Power 2. Szybki rzeźnik i dwie biblioteczki. Zszedłem do kopalni po trochę kobla, żeby mieć w zapasie i żeby zrobić tylnie wyjście do domu. Od domu. No. Dzień 19. Jeszcze małe schodki dostawiłem. Pokusiłem się o zrobienie farmy lawy. Robię ją tak, jak jest to pokazane na filmie. Teraz będzie mi działała. Miejsce, gdzie znajduje się mój koń, wzbogacam o schody. Enchanting Table wygląda tak. Farma zwierząt wygląda tak. A dom właśnie tak. Właśnie to udaje mi się osiągnąć w kolejnych 10 dniach z tej serii. Nie, zaraz. Jeszcze jeden. Trochę strollowałem, bo przez 20 dzień poszedłem do nowej kopalni i zająłem się pszczołami. I to koniec. Tutaj kolejne filmy.